Pracuję, odpisuję na maile, e, śpiewam, wstawiam pranie, wszystko, wszystko naraz. E, do tego, mm, nie wiesz, mam mniej czasu dla siebie, ale przy tym wszystkim jestem bardziej szczęśliwa.
Mhm.
Tak sobie pomyślę,
W ogóle brzmisz tak bardzo spokojnie, tak ładnie, estetycznie.
bo jestem szczęśliwa teraz, bardzo. W sensie od urodzenia Neli jestem bardzo zmęczona, e, naprawdę.
Mhm.
No bo to też taki dobry okres jakby zawodowy w moim jakby takim życiu, więc dużo się dzieje, a jednocześnie jestem jeszcze mamą i partnerką, więc tych, tych ról, które teraz jakby gram, jest dosyć dużo, ale one mnie napędzają, więc tak mogę powiedzieć nic w sumie odkrywczego, ale im więcej rzeczy mamy do zrobienia, tym więcej nam udaje się zrealizować i ja przy tym jestem e, szczęśliwsza.
Mhm. No a w poprzednim roku jeszcze wyszły chyba trzy filmy z tobą? Tak? Trzy, trzy. W tym roku też się coś ukaże?
Mhm. W tym roku nie. Teraz jakoś wiem, że mam zdjęcia do Netflixa, do jakiegoś serialu, tam występuję sobie gościnnie, kabarety cały czas robię.
Mhm. Mhm.
No i dużo dzieje się u mnie na Instagramie, na to postawiłam dosyć mocno.